Słuchajcie, Citibank znowu wyskoczył z promocją na swoje CitiKonto i, powiem szczerze, przyciąga uwagę. Są tu dwie naprawdę mocne korzyści. No to co, sprawdźmy, co dokładnie można zgarnąć i, co ważniejsze, jakie warunki trzeba spełnić. No dobrze, pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to gotówka. I to nie byle jaka, bo mówimy o kwocie czterystu złotych na start. Co ciekawe, to stówka więcej niż w takich standardowych edycjach tej promocji, więc jest o co walczyć. A druga korzyść? No cóż, równie ważna, a dla niektórych może nawet ważniejsza. Oprocentowanie. Bank daje aż sześć i cztery dziesiąte procent w skali roku na koncie oszczędnościowym. Serio, na dzisiejszym rynku to jest naprawdę, naprawdę konkurencyjna stawka. Dobra, brzmi super, prawda? Ale, no właśnie, zawsze jest jakieś ale. Takie oferty zawsze mają swoje warunki, ten słynny drobny druczek. Więc kluczowe pytanie brzmi, co tak naprawdę trzeba zrobić, żeby te cztery stówki i to wysokie oprocentowanie faktycznie trafiły na nasze konto. Rozbierzmy to na czynniki pierwsze. No to jedziemy. Zacznijmy od absolutnych podstaw, czyli kto w ogóle może z tej promocji skorzystać. Bank ma tutaj jak zwykle swoją definicję nowego klienta i jest ona bardzo konkretna. Chodzi o to, żeby nie mieć w Citibanku konta osobistego ani oszczędnościowego po trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ale uwaga, jest tu ciekawy haczyk, a właściwie miła niespodzianka. Jeśli ktoś ma tam na przykład kartę kredytową, to wcale nie jest wykluczony, można śmiało brać udział. To super ważna informacja, serio. Trzeba też mieć z tyłu głowy, że czas ucieka. Promocja trwa do siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale jest też limit. Tylko dwa i pół tysiąca wniosków. Wiecie, jak to jest. Kto pierwszy, ten lepszy. Warto się spieszyć, jeśli oferta kogoś zainteresowała. Dobra, to teraz przejdźmy do mięsa, czyli jak zdobyć te cztery stówki premii. Bank sprytnie podzielił tę nagrodę na dwie części.
To jest taki system dwuetapowy. Najpierw dostajemy małą symboliczną kwotę, dwadzieścia złotych, taka rozgrzewka, a potem walczymy o główną nagrodę, czyli trzysta osiemdziesiąt złotych. Zobaczmy, jak to dokładnie wygląda w praktyce.
Te pierwsze dwadzieścia złotych to w zasadzie bułka z masłem. To taka nagroda za załatwienie formalności. Serio, wystarczy podpisać umowę o konto i zaznaczyć zgody na komunikację marketingową i handlową. Proste, prawda? Kasa powinna wpaść na konto do końca miesiąca po tym, w którym je otworzyliśmy.
No i teraz, uwaga, wchodzimy w kluczowy etap. Żeby zgarnąć te główne trzysta osiemdziesiąt złotych, trzeba się trochę postarać. Warunek jest taki. Przez cztery miesiące z rządu na konto musi wpływać wynagrodzenie. Minimalnie dwa tysiące złotych co miesiąc. I co super ważne, ten okres czterech miesięcy liczy się dopiero od drugiego pełnego miesiąca po otwarciu konta. Żeby to zobrazować, otwieramy konto w październiku, to warunek z pensją musimy spełniać od grudnia, czyli grudzień, styczeń, luty i marzec. Jasne, prawda?
I tu, słuchajcie, dochodzimy do mega ważnego szczegółu, wręcz do pułapki, w którą łatwo wpaść. Bank ma bardzo precyzyjną definicję tego, co uzna za wynagrodzenie. Zaliczy wpływy z umowy o pracę, zlecenia, o dzieło, a także emeryturę, rentę czy stypendium. Ale uwaga, teraz to, co się nie liczy. Nie przejdą przelewy z własnego konta w innym banku. Wpłaty gotówkowe też odpadają. Przelew od kolegi? Zapomnijcie. To musi być oficjalny wpływ, który bank zidentyfikuje jako wynagrodzenie.
Okej, czyli premia gotówkowa jest już chyba jasna. To teraz druga część układanki, czyli jak zapewnić sobie to wysokie oprocentowanie sześć i cztery dziesiąte procent. Przejdźmy do tego, bo tutaj, off, na szczęście warunki są o wiele, wiele prostsze.
Żeby cieszyć się stawką sześć i cztery przez pierwsze cztery miesiące, co miesiąc trzeba zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, zapewnić, żeby na konto wpłynęło łącznie co najmniej dwa tysiące złotych. I po drugie, zrobić minimum trzy płatności kartą na łączną kwotę, no przynajmniej trzystu złotych.
I tu jest ta kluczowa, absolutnie najważniejsza różnica. Pamiętacie, jak przy premii przelew musiał być wynagrodzeniem? Tutaj nie. Te dwa tysiące złotych wpływu może pochodzić z dowolnego źródła, nawet z własnego konta w innym banku. To gigantycznie ułatwia sprawę. No i oczywiście, jeśli ktoś i tak celuje w premię i przelewa pensję, to ten warunek spełnia z automatu.
Warto jeszcze dodać, że to promocyjne oprocentowanie, te sześć i cztery procent, działa dla kwot do stu tysięcy złotych. To naprawdę solidny limit.
No dobrze, promocje promocjami. Są super, ale one się kiedyś kończą, prawda? Zastanówmy się więc, co zostaje później. Spójrzmy na takie standardowe, codzienne cechy CitiKonta, które decydują o tym, czy warto z nim zostać na dłużej. I powiem wam, że tutaj CitiKonto naprawdę błyszczy. Prowadzenie konta i posiadanie karty jest za zero złotych, bezwarunkowo. Nie trzeba robić żadnych płatności, zapewniać wpływów, nic z tych rzeczy. Do tego dostajemy cztery darmowe wypłaty ze wszystkich bankomatów w miesiącu i to nie tylko w Polsce, ale i za granicą. A na deser trzy darmowe przelewy natychmiastowe Express Elixir. Znajdźcie mi drugie takie darmowe konto. To jest naprawdę rzadkość.
Ale, ale to jeszcze nie koniec dobrych wiadomości. Jest jeszcze coś, co nazywa się Citi Global Wallet. I to jest, powiem wam, prawdziwy game changer dla każdego, kto podróżuje albo robi zakupy w zagranicznych sklepach internetowych.
Jak to działa? Banalnie prosto. Krok pierwszy. W apce otwieramy sobie subkonto w walucie, której potrzebujemy. Powiedzmy euro albo dolary. Krok drugi. Kupujemy tę walutę w kantorze banku po całkiem niezłym kursie i wrzucamy na to subkonto. I krok trzeci, ostatni, aktywujemy portfel. Od tego momentu, jak płacimy kartą za granicą, system jest na tyle mądry, że sam pobiera pieniądze z odpowiedniego konta walutowego. Efekt? Zero kosztów przewalutowania. Genialne w swojej prostocie.
Okej, żeby nie było tak różowo, na koniec spójrzmy na drugą stronę medalu, czyli na rzeczy, na które trzeba uważać, żeby uniknąć jakichś niepotrzebnych kosztów czy niespodzianek.
Wiadomo, bank to nie organizacja charytatywna, musi na czymś zarabiać. I zarabia na pewnych usługach dodatkowych. Chodzi na przykład o bankowość przez telefon, czyli CitiPhone, albo o powiadomienia S M S o transakcjach, czyli City Alerts. Ważne jest to, że to są usługi opcjonalne. Nikt nie zmusza do korzystania z nich, można je po prostu wyłączyć i po kłopocie.
I jeszcze jedna bardzo, bardzo ważna rzecz. Jest gigantyczna różnica w kosztach w zależności od tego, czy robimy coś online, czy w oddziale. Weźmy te darmowe przelewy natychmiastowe. Mamy trzy za darmo, super. Ale tylko jeśli zlecamy je przez internet. Jeśli ktoś pójdzie do oddziału albo zadzwoni na infolinię, żeby zrobić to samo, zapłaci, uwaga, trzydzieści złotych. To jest przepaść. Warto o tym pamiętać i po prostu korzystać z bankowości internetowej.
Podsumujmy to wszystko. Z jednej strony mamy naprawdę mocną ofertę. Cztery stówki w gotówce, sześć i cztery procent na oszczędnościowym i konto, które na co dzień jest po prostu świetne i darmowe. Z drugiej strony jest trochę warunków do spełnienia, zwłaszcza przy tej premii gotówkowej, no i trzeba polubić się z bankowością online, żeby nie przepłacać. Zostaje więc takie otwarte pytanie na koniec. Czy te naprawdę spore korzyści są warte tego, żeby się trochę zaangażować i przypilnować tych warunków? Cóż, na to pytanie każdy musi już odpowiedzieć sobie sam.